Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie powrócimy do Driving Empire, bo Driving Empire miało aktualizację. I uwaga, co dodali? Aston Martin dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, milion osiemset. No nie stać mnie na niego, jak widać. No ale no nic. O to mi chodzi, że jest New NASCAR Las Vegas Race i sobie dzisiaj to po prostu e, przetestujemy. Więc chyba musimy pojechać tam, gdzie jest ten e, stary był Las Vegas. Nie. Dobra, ale nie wiem, gdzie był ten stary Las Vegas w ogóle. Znaczy wiem, kojarzę, kojarzę. I chyba tam będzie ten nowy, nie ma tu żadnej mapy też. Albo nie, wiemy gdzie. Tutaj jest Las Vegas, teleportacja. I się dzisiaj pościgamy. Oh my god, jest! Jest Las Vegas Race. Spawn. E, NASCAR chyba musimy zespawnować, dobra. E, bierzemy. Dobra. I sobie za... zaczniemy na początku sobie na solo. Oh my god, jak on wygląda, nie? Jak on wygląda! On jest zarąbisty, nie? Jestem solo, ale powinien być bot, nie? Ja nie mam bota. X D. Dobra. Mm, po prostu się, się, sobie tak pościgamy. Patrzcie w ogóle, jak ładnie tu jest, nie? Jak ładnie, mi się mega podoba ta mapa ogólnie, nie? Yy, mega, nie? Po prostu jest ta mapa. Fajnie się w sumie tymi NASCARami jeździ, nie? Nie jest taki zły. Myślałem, że NASCAR to takie o, do, dup, do dupy trochę. Bo ja mam też w sumie chyba tylko te za darmo, nie? Chyba, że są jeszcze, czy są w ogóle jeszcze jakieś płatne, nie? Czy po prostu są tylko te yy, darmowe. Dobra, mamy tutaj dwa okrążenia do zrobienia. Sama mapa mi się nie wydaje jakaś super duża, ale bardzo dużo się w niej dzieje, popatrzcie. Co chwilę jakieś trybuny, jakieś kamienie, popatrzcie, jakieś ognie, nie? Mega jestem podjarany tą mapą, mega mi się ona podoba ogólnie. NASCAR ogólnie mi się w, w miarę też po podoba. O, dobra, to, to jest drugi krążek. No i mówiłem, ona nie jest taka duża. Szybko to zrobiliśmy. Nie jest taka, nie, nie jest takie złe to. Więc no. Więc spoko. Pościgamy się w ogóle z ludźmi, jak to jest. Na Global, na Global Race. Tylko to pod koniec, pod sam koniec, ponieważ yy, ponieważ później mnie wywali na publiczny serwer, nie będzie mi się pewnie chciało już tego zmienić na prywatny, nie. Bo teraz jesteśmy na prywatnym, więc dlatego od razu dałem solo, nie.
Wiadomo. A znaczy też mogę global, global dać, tylko no mówię, po prostu wywali mnie na publiczny, nie? Dobra, jedziemy sobie i mamy już metę. Dobra, ile zarobiliśmy? dwadzieścia sześć koła. Nie jest źle, nie jest źle. To, że y, solo gramy, no bo może, wiecie, by dali tyle za pierwsze miejsce. Z ludźmi, nie wiem ile są. Widzicie, no to jest czterdzieści pięć tysięcy. To ja dostałem tyle, o tysiąc więcej, niż pozycja trzecia z globalnym, nie? Więc jak gram na globalnym, to jest mega spoko, tylko że na globalnym pewnie dużo osób będzie jeździło, e, po prostu będzie jeździć, szczególnie, że mm, jest ta aktualizacja dodała, została dodana jakby wczoraj, ale nagrywam to dzisiaj, czyli dzi-, ona w ogóle została w piątek dodana, a ja nagrywam to w sobotę, nie? Tak inaczej, nie? Bo wy nie wiecie. Dobra, ogólnie teraz yy, sobie, my chyba sobie zrobimy tak. Yy, zrobimy sobie tak, że się to jeszcze pościgamy, tak. Ja zrobię jeszcze taki jeden wyścig, ale samochodem NASCAR po prostu. A my mogliśmy się tam ścigać. Ja to tam może się jeszcze pościgamy na tym NASCARze. Yy, tylko musimy się tyle pielnąć, nie? Dobra. Bo tutaj chyba są jakieś jeszcze inne, bo popatrzę. To akurat mamy już wkrótce, czy miasto... O, tutaj mamy, widzicie, jakieś miasto. Meksyku. Tu mamy już wkrótce, dalej, tu mamy Dayton pięćset, Talladega jakaś i miasto Meksiko. E, we, miasto Meksiko dużo daje, trzy okrążenia takie, więc ja sobie daję, dam je na solo, no i zobaczymy, co się e, uda nam zdziałać. Ogólnie tego NASCARa, co ja teraz jeżdżę, jest mega spoko ten NASCAR, ten drugi samochód NASCAR. Mi się tak mniej podoba, bo pamiętam, jak nim jeździłem. Ale ten jest mega, mega spoko. W ogóle nie wiem, skąd ja go mam, ale skądś mam. Dobra. Zaczynamy Mexico City NASCAR. Ogólnie NASCAR mi się teraz podoba. No to, to mówiłem wam, widzicie? Ja, ja, mi się mega podoba już, nie? A trzy okrążenia. A nie no, powiedziałem chyba trzy. Ja tak, jak zaczęliśmy wyścig, to myślałem, że dwa. Ale tu pisze trzy. Nieważne. Dobra. Mm, trzy okrążenia takie na tym Meksiko, wiadomo. Meksiko chyba nowego nie dodali, tylko tą jedną tego Las Vegas dodali. I z tej chyba okazji dodali też Aston Martina, tego nowego za milion osiemset. No ale na, na nas na niego nie stać. Ogólnie Aston Martiny są drogie w tej grze. Ja w prawdziwym życiu też trochę są. Więc to mam jednego Aston Martina, który jest moim drugim najszybszym samochodem. Tak. Yy, tak jest. A więc dobra. Tutaj y, kończ, zaczynało się pierwsze okrążenie, więc teraz mam drugie. Nie no, dobra, ona też nie jest taka zła, ta mapa, nie jest jakaś super długa. Może przez to, że jakby było jedno okrążenie czy dwa, no to by było trochę za mało. Czy to tak wystarczająca ilość, jak na to, jaka jest krótka ta mapa, nie?
Więc okej, nie. Więc jest okej. Nie. Dobra. To jest taki mniejszy był update, no bo tylko dodali tą mapę Las Vegas i jeden samochód, nie? Chyba lepsze są update'y, jak dodają kupę samochodów, nie? I tam wiadomo, zawsze na tym update'cie naprawiałem delikatnie trochę tych bugów, ale to tak mało co, nie? Nie wiadomo, czy o tym w ogóle piszę, bo tam piszę tam niżej też coś. E, dodaję, no to to musimy kiedyś prze, e, przetestować, nie? Mam takie drugie konto na Robloxie i na nim jeszcze, bo wiecie, jak to kliknę sobie już ten, no to już mi się nie pokaże, nie? A tak mi się pokaże, nie? Więc dobra, trzecie już mamy. Oj, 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 oj. I właśnie tutaj już widzę, że na tym Meksiko na początku samym nie można e, gazować, no bo tutaj wyjeżdża się po prostu, nie? Tutaj już sobie można pogazować, ale tutaj już muszę, tutaj już, tutaj już puszczamy. O, się idealnie w zakręt wejść. Yy, a, ja pierdzielę, trochę mi zajęło to. Dobra. Jedziemy. Na końcu wiadomo, będzie Global, e, Global Race. Las Vegas. Dużo pewnie osób chce grać. Teraz no to jest nowa, to jest pierwszy dzień jego teraz, nie? Wczoraj dodali go w sumie wieczorem, tak dziewiętnasta chyba dwudziesta dodali to. No a teraz nie nagrywam to, nie? Dobra, więc kończymy ten wyścig. Właśnie teraz. Ale ten filmik będzie trochę krótszy, no sorry, no ale po prostu no nie mam co po prostu z tego jeszcze więcej nagrywać. Dobra. Teraz le lecimy z... Co się stało? No. Teraz lecimy z Global Race na Las Vegas. Dołącz do kolejki, bo nie kolejka jest taka, że nie wiadomo kiedy mnie weźmie. Nie, no mówiłem. No już mniej więcej by mnie wzięło, nie? Albo patrz, dobra, poczekajmy, aż będziemy po prostu w lobby, nie? Dobra, poczekam nad tym. Nie mogę! Kiedy kliknąłem, to wtedy mi znalazło już, nie? Dobra, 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 to nic, to nic. Yy, jest spoko. Myślę, że będzie dłużej. Ale też nie jest zbyt szybko jakby, nie? Więc yy, lecimy. O ja pierdzielę, są jakieś typki. Czy mają dobre samochody? No nie wiem, jakie to są. O, ten ma ten sam. A oni mają jakieś inne. Dobra. Nie to najgorsze. Trochę słabo. Trochę słabe rzeczy, trochę słabo moim względem, bo oni mają jakieś wczuł. Dobra. Przynajmniej, przynajmniej tak wyglądają, nie? Dobra. E, myślę, że nie będzie też tak źle. Nie będzie najgorzej. Ale no. Dobra.
Powinien, powinieno nasz, nas już przekierować. Właśnie, właśnie nas przekierowało. Jeszcze raz spojrzałem na tą piękną mapę. Och, ja pierdzielę. To jest idealne. To jest mega ładna mapa. To jest chyba najlepsza mapa na razie. Do teraz mm, z NASCAR, nie? Może nie najlepsza na całym Driving Empire, bo one są nudne. One się powtarzają. Nic się w nich zazwyczaj nie dzieje. Nie ma jakichś ogni, jakichś tych takich L E D-ów, ani nic. Może są jakieś mapy, na których jeszcze nie jechałem, które są takie. No ale może, nie? Może. Ej, w sumie mam drugie miejsce. To nie jest źle, to nie jest źle, to nie jest źle. Nikogo za mną nie ma w sumie nawet, nie? Ty to oni chyba fa- false start nie zrobili. Oni nie wystartowali, nie? Ej, nie no, jak ktoś nie wystartuje, to nie jest false start chyba, nie? Ale ten jest daleko, to ja już go nie, wy, nie prześcignę. No, ale drugie miejsce jest dobre. Drugie jest miejsce dobre jest. Dobra, na którym właśnie się znajduję. Trzecie nawet jest tutaj spoko, nie? W miarę. Jak na Global Race, nie? Dobra. Jedziemy sobie. W ogóle dobrze wystartowałem, jak tamte, co mi się wydawały, yy, że mają dużo lepsze samochody, przynajmniej tak wyglądali. wyglądali. Dobra. Nie wiem, tam stał jakiś samochód, ale to chyba na awku po prostu już sobie typek stał na pierwszym okrążeniu. Tam tak widziałem i jechał w taki samochód. Tam jedzie, widzicie? Ale on jest daleko, nie? Tego już nie prześcignę, nie? Ale dobre jest drugie miejsce. Mówiłem, nie, nie patrzyłem, nie zapomniałem sobie po prostu ile za drugie miejsce. Ale patrzyłem na to, wiem. Dobra. Jedziemy do koło tych kamieni. I sobie zaraz to dokończymy. Uwaga. To można dużo sobie e, jakby skracać, nie? Więc spoko. Ale mamy drugie miejsce. Plus trzydzieści pięć dostałem aż tego. I uwaga, trzydzieści dwa koła. Mega jest e, to fajny wynik. Mega spoko jest ten wynik. A więc y, spoko. Nie. Ogólnie info, przez to, że to jest taki krótszy odcinek, będzie drugi odcinek w tym samym dniu. To będzie jako, nie? W ogóle, o ja pierdzielę, no mówiłem, że jestem znowu publicznym, nie? Tutaj jest jeszcze takie coś, nie? Dobra widzowie, myślę, że wam się film spodobał. Jeżeli nie, no to po prostu klik... Jeżeli tak, no to kliknijcie łapkę w górę, jeżeli nie, to sobie ograniczę. Ostatni nasz film z Living, e, z Fix It Up. No może, że z Driving Empire też. Dobra, trzymajcie się, no i pa!